Film otwiera się w rządowym laboratorium w Korei, gdzie naukowcy przeprowadzają różne eksperymenty na psach w ramach programu nazwanego Projekt Cisza. Okazuje się, że okrucieństwem wszczepiają tym zwierzętom chipy, aby przekształcić je w broń używaną na wojnach. Tymczasem, w Departamencie Bezpieczeństwa Korei, sekretarz Jung rozmawia ze swoim zastępcą dyrektora, H. Jung kandyduje w nadchodzących wyborach prezydenckich i jest pod wrażeniem pracy H na rzecz kampanii. W dowód wdzięczności daje mu ogromny bonus. Później w domu, H pomaga swojej córce Kyung-min pakować jej walizki. Okazuje się, że od śmierci żony relacja między ojcem a córką była napięta. Teraz młoda dziewczyna wyjeżdża do USA, aby kontynuować naukę. Tej nocy ojciec i córka wyjeżdżają na lotnisko, ale zatrzymują się na stacji benzynowej po drodze. Tankują samochód i próbują zapłacić kartą kredytową, ale pracownik stacji, Joe, prosi o gotówkę, ponieważ terminal karty nie działa. H zauważa, że Joe ma klucz uniwersalny do holownika przyczepiony do kieszeni, co uświadamia mu, że to tylko kierowca. Szybko odpływa, mówiąc, że wróci później. Tymczasem na lotnisku siostry Miran i Yora spóźniły się na lot na ważny turniej. Okazuje się, że Yora jest zawodową golfistką, a Miran jej menedżerką. Przez to muszą jechać autobusem, aby dotrzeć na miejsce. Kilka minut później wszystkie te różne grupy spotykają się na zamglonym moście poza miastem. Większość kierowców porusza się ostrożnie, z wyjątkiem kolesia w żółtym samochodzie. Okazuje się, że transmituje na żywo w mediach społecznościowych i prowadzi jak szaleniec, aby zaimponować swojej publiczności. Tajemniczy opancerzony pojazd z klatką również przejeżdża przez most. Mija samochód H, a Kyung-min widzi smutnego psa wystającego z jego okna. Tuż za opancerzonym pojazdem jedzie samochód z doktor Youngiem, głównym badaczem projektu Cisza. Towarzyszy mu kilku żołnierzy, którzy wyglądają na zmierzących do jakiegoś laboratorium. W tym momencie żółty samochód traci kontrolę i gwałtownie zatrzymuje się na środku drogi. To wywołuje serię kolizji na moście, powodując szeroko zakrojone zniszczenia. Wieści o karambolu na moście docierają do Joe, a on dedujuje, że H musi tam utknąć. Okazuje się, że Joe jest właściwie kierowcą holownika dla tego samego pracodawcy, który posiada stację benzynową. Pracował jako pracownik stacji, ponieważ inni pracownicy poszli na obiad. Joe teraz się martwi, ponieważ chce odzyskać pieniądze za paliwo, zanim szef się zorientuje. Wyrusza więc swoim holownikiem z psem Jody, aby poszukać nieuprzejmego klienta. Z kolei ojciec i córka, którzy jadą wolnym pasem, obserwują chaos wokół siebie. Nagle samochód Yange, który jest przed nimi, utknął w gruzu. To powoduje, że traci kontrolę i toczy się bezładnie. Opona odrywa się i uderza w samochód H, powodując, że uderza w barierkę. Wreszcie opancerzony pojazd również zderza się z wywróconą ciężarówką, powodując znaczne zniszczenia. Gdy chaos wreszcie cichnie, kierowca pośpiesznie sprawdza klatkę, aby upewnić się, że jej zawartość jest bezpieczna. Tymczasem Kyung-min myśli, że powinni pomóc ludziom, ale ojciec każe jej zostać w samochodzie, podczas gdy on bada sytuację. Widział, jak żołnierze już uratowali Yangę, który ciągle bełkocze o psach. Podczas gdy H pozostaje z naukowcem, żołnierze pośpiesznie sprawdzają opancerzony pojazd. Znajdują go otwarty z jedynie ciałem kierowcy w klatce. To z jakiegoś powodu niepokoi kapitana, więc natychmiast rozkazuje zablokować wszystkie sygnały komórkowe na moście.
Tymczasem Kyung Min słyszy dziwne dudnienie dochodzące z niedaleka i postanawia to sprawdzić. Wkrótce odkrywa dużego psa o nazwie E9, który uderza głową w barierkę. Kyung Min próbuje zaoferować mu jedzenie, aby go uspokoić, a pies patrzy na nią z czułością. Jednak w tym momencie pojawia się jej ojciec i E9 ucieka. Gdzie indziej żołnierze informują Yangę, że psy uciekły i namawiają go do uruchomienia programu kontroli. Zaniepokojony naukowiec zgadza się i natychmiast aktywuje oprogramowanie na swoim laptopie. W tym momencie Joe przyjeżdża swoim holownikiem i jest zszokowany, widząc rozgrywający się chaos. Kilka minut później Yang kończy aktywację programu, który mierzy lokalizację psów. Wszystkie mają wszczepione chipy, które są kontrolowane przez jego oprogramowanie. Jednak aktywacja programu sprawia, że zwierzęta stają się bardzo agresywne. Psy z niesamowitą prędkością rzucają się na żołnierzy, ale ostatecznie zostają zepchnięte do klatki za pomocą pałek ze specjalnymi końcówkami elektrycznymi. Yang jest zdezorientowany, gdy zauważa, że E9, matka sfory psów, wciąż jest wolna i nie odpowiada na jego sygnał. Niemniej jednak wyłącza program, ponieważ psy stają się coraz bardziej agresywne. H, który obserwował całe zajście, domaga się wyjaśnień. Jednak Yang po prostu mówi mu, żeby zapytał swojego szefa o projekt Cisza, po czym biegnie, aby pomóc innym. Niedaleko, żołnierz znajduje chip na ziemi i uświadamia sobie, że jeden z psów zdołał go usunąć. Nieświadomy, że chip należy do E9, który usunął go, uderzając głową w barierkę. Wkrótce potem przylatuje samolot i zaczyna podnosić klatkę z psami. Kiedy proces przebiega sprawnie, żołnierz na pokładzie zauważa, że E9 również udało się dostać na pokład. Natychmiast atakuje żołnierza i powoduje, że maszyna opuszcza klatkę na ziemię. Współpilot próbuje zastrzelić psa, ale ona sprytnie zabija go, zanim zaatakuje także pilota. W wyniku tego samolot traci kontrolę i uderza w kable mostu, ale E9 sprytnie zeskakuje, zanim dochodzi do katastrofy. Wysoki dźwięk zderzenia doprowadza pozostałe psy do szaleństwa. W końcu tracą kontrolę, otwierają klatkę i zaczynają zabijać każdego, kogo napotkają. Wśród ludzi wybucha panika, a jeden z psów ciągnie Yang w stronę barierki mostu. Ale H chwyta go w ostatniej chwili i wyciąga z paszczy zwierzęcia. Sekundy później pojawia się żołnierz i zaczyna razić bestię prądem. Jednak drugi pies skacze mu na gardło i go zabija. Tymczasem Kiun wraca do ojca i oboje uciekają. Wkrótce natrafiają na Yangę, który jakimś cudem znalazł działający samochód. H natychmiast siada za kierownicą i odjeżdżają stamtąd. W drodze Kiun Min zmusza ojca, aby zabrali Joe i Jody, którzy wsiadają do bagażnika. Niestety część samolotu, która utknęła na kablach mostu, wybucha. To powoduje, że kawałek odłamka rozbija okno samochodu H, co prowadzi do wypadku. Podczas gdy ludzie dochodzą do siebie, pies wskakuje na samochód i wącha szybę przez kilka sekund. Milczący pasażerowie obserwują, jak bestia szybko się nudzi i odchodzi. W tym momencie Yang postanawia w końcu ujawnić całą prawdę.
Wyjaśnia, że opracował psy ratunkowe reagujące na ludzki głos. Jednak wojsko przeprogramowało je na psy myśliwskie. To zostało zlecone przez Stany Zjednoczone, które chciały psów zabójców zdolnych do odnajdywania i zabijania terrorystów. Psy były szkolone, aby rozpoznawać głos celu i atakować jego źródło. Ale projekt się nie udał, a te agresywne psy zostały pozbawione celu. Young dodaje, że byli na moście, ponieważ wojsko próbowało pozbyć się nieudanych okazów. Kilka minut później H udaje się skontaktować z sekretarzem Jungiem przez radio naukowca. Kandydat na prezydenta monitorował sytuację i mówi im, aby wrócili na środek mostu, ponieważ płomienie z pobliskiej ciężarówki zawierają toksyczny gazowa. Szokująco ujawnia również, że projekt Cisza obejmuje Departament Bezpieczeństwa. Zanim H zdoła przetworzyć te informacje, kilka psów otacza samochód, ale dochodzi do wybuchu w pobliżu. Ogromne płomienie odstraszają bestie, ale toksyczny dym wdziera się do samochodu. Na szczęście pojawia się autobus pełen ocalałych, aby pomóc, i szybko wsiadają na pokład. Jednak niebezpieczeństwo nie zostało zażegnane, ponieważ druga część samolotu wybucha w ogromnej kuli ognia. Fala uderzeniowa zrywa kable mostu, powodując, że jego środkowa część się zawala. Kilka samochodów wpada do morza, ale na szczęście autobusowi udaje się uciec na czas. Gdy sytuacja się uspokaja, H przedstawia się jako urzędnik rządowy i zapewnia ocalałych, że ratunek jest w drodze. Również kłamie, mówiąc, że telefony nie działają z powodu eksplozji. Jeśli chodzi o psy, H twierdzi, że pochodzą z jednostki K9 armii i cierpią na poważny przypadek wścieklizny. Kilka minut później oddział SWAT zjeżdża na most i kieruje się prosto do autobusu, aby ewakuować ocalałych. Kiedy grupa przechodzi przez most, wokół nich zaczynają się włączać alarmy samochodowe. Żołnierze ruszają naprzód, aby to zbadać, ale zostają zaatakowani przez psy, które celowo uruchomiły alarmy. Bestie są tak sprytne, że podczas ataku najpierw zabierają żołnierzom broń, co powoduje, że strzelają na oślep, raniąc się nawzajem. Podczas gdy żołnierze są zabijani jeden po drugim, ojciec i córka wracają do autobusu i chowają się w bagażniku. Niestety, H zdaje sobie sprawę, że zgubił radio, więc wraca, aby je odzyskać. Szybko podnosi radio i przy okazji zabiera torbę córki, którą wcześniej upuściła. Podnosi także kilka flar, które musiał upuścić żołnierz podczas walki. W bagażniku Kiang Min ogląda nagranie, na którym jej matka czyta jej książkę w szpitalu. Przerywa jej Yang, który otwiera klapę prowadzącą do głównej części autobusu. Naukowiec ujawnia, że E9 to oryginalny pies, a reszta to jej klony. Bestie atakują ich, mszcząc się za wszystkie okropne eksperymenty, które musiały znosić. W międzyczasie H znajduje Joe, Jody i siostry golfistki ukrywające się pod wrakiem ciężarówki. Joe, który wcześniej podsłuchał rozmowę H z Jungiem, przyznaje, że powiedział ocalałym wszystko, co wie o psach. Po chwili H wystrzeliwuje flarę w niebo. Następnie dzwoni do Junga, który widzi płomienie na kamerach bezpieczeństwa. H wyjaśnia, że grupa spróbuje opuścić autobus, a Jung obiecuje, że oddział SWAT będzie czekał na złamaniu mostu.
Jednak kiedy H ujawnia, że ocalałym wiadomo o projekcie Cisza, Jung rozłącza się bez słowa. Sekretarz musi teraz podjąć trudną decyzję: albo pozwolić, aby jego sekret został ujawniony i ryzykować przegraną w wyborach, albo pozwolić, aby ocalałym stała się krzywda. Po tym grupa H, Joe i siostry golfistki postanawia wrócić do autobusu, aby dołączyć do reszty ocalałych. Powoli podchodzą w pobliże autobusu, ale widzą, że jest otoczony przez psy. Na szczęście H udaje się je odstraszyć za pomocą pozostałych flar, co pozwala im w końcu dostać się do środka. Wkrótce potem autobus dociera do zawalonej części mostu i próbuje nawiązać kontakt radiowy z oddziałem SWAT. Ale kiedy nikt nie odpowiada nawet po kilku próbach, Kiang Min proponuje plan. W następnej scenie grupa przyczepia druty do drzwi autobusu i zostawia je otwarte. Następnie ukrywają się w bagażniku i monitorują pozycję psów za pomocą kamery. Wkrótce bestie wchodzą do autobusu i zaczynają węszyć. Ukryta grupa czeka na idealny moment i pociąga za drut, zamykając drzwi, co sprawia, że zwierzęta zostają uwięzione w środku. Po tym ostrożnie wychodzą przez małe drzwi bagażnika. Na zewnątrz grupa szuka oddziału SWAT, ale nikogo nie ma w pobliżu. Yang wtedy odciąga H na bok i pyta, z kim rozmawiał przez radio. Gdy ten ujawnia, że rozmawiał z sekretarzem Jungiem, naukowiec zaczyna się śmiać. Wyjaśnia wtedy, że to sam Jung zapoczątkował projekt Cisza. Odkrycie oszałamia H, ponieważ nigdy nie wyobrażał sobie, że jego przełożony mógłby zrobić coś takiego. Następnie dzwoni do niego z wściekłością i obraża go za jego kłamstwa. Tymczasem grupa planuje użyć ciężarówki Joe'a, aby uciec przez toksyczny gaz, ale zdaje sobie sprawę, że klucze są w autobusie. Yang szuka swojego laptopa i wpada na pomysł, aby zwabić psy do klatki znajdującej się na opancerzonym pojeździe. H zgłasza się na ochotnika, aby działać jako przynęta, w pełni świadomy, że jego życie może być zagrożone. Jego córka nie chce, żeby szedł, ale on ją uspokaja, mówiąc, że wszystko będzie dobrze. Po chwili Yang używa swojego zepsutego laptopa i transmituje głos H do chipów w głowach psów. To aktywuje ich agresywną naturę, a stado zaczyna szukać swojego celu. W tym momencie YORA zaczyna uderzać piłkami golfowymi w okno autobusu, co sprawia, że jest wystarczająco słabe, aby zwierzęta mogły się przez nie przebić. Bestie natychmiast rzucają się w stronę klatki i zaczynają nią trząść, próbując dosięgnąć H. Joe wykorzystuje tę okazję, aby odzyskać klucze z autobusu. Ale ku jego przerażeniu, inteligentna E9 nadal tam jest, ponieważ nie ma chipa. Przerażony Joe biegnie do swojej ciężarówki, a E9 podąża za nim. Gdy tylko dociera do miejsca, gdzie są ocalałe osoby, natychmiast rzuca się na Yangę. W tym momencie duże wstrząsy powodują trzęsienie ziemi, co przeraża zarówno ocalałych, jak i E9. Patrzą na zewnątrz i zauważają, że sekcja mostu z klatką się zapada, powodując, że H i psy zsuwają się w stronę złamanego brzegu. E9 biegnie, aby pomóc swojej grupie, ale kilka psów wpada do morza. Teraz zostają tylko dwa psy, z których jedno jest uwięzione pod gruzami. Podczas gdy E9 robi wszystko, aby pomóc psom, klatka również zsuwa się na krawędź złamanej sekcji. Sekundy później Joe i reszta przyjeżdżają ciężarówką, ale H mówi im, aby trzymali się z daleka, ponieważ waga ciężarówki pogorszy sytuację. Zaniepokojona Kiang Min zbliża się z hakiem holowniczym, ale H otwiera drzwi i mówi jej, żeby się cofnęła. Obawia się, że psy mogą być w pobliżu i zaatakować ją.
Jednak E9 nie atakuje dziewczynki, ponieważ była dla niej miła. Tymczasem most nadal się zapada, a jeden z psów wpada do wody. E9 skacze za nim, ale to oznacza koniec dla niej i jej stada. Z drugiej strony, zdesperowana Kiang Min pojawia się na klatce H i podłącza hak, zanim sama do niej wejdzie. Następnie Joe i reszta wsiadają do ciężarówki i odjeżdżają, ciągnąc za sobą klatkę. Joe wykonuje szalone manewry, aby ominąć kilka gruzów, co odłącza klatkę od ciężarówki. Kiedy w końcu docierają do bezpiecznego miejsca, ocalałe osoby myślą, że ojciec i córka nie żyją. Ale klatka nagle się pojawia, ponieważ jej koła toczyły się dzięki nabranemu pędowi. Kiedy Ha i Kiang Min dołączają do reszty w ciężarówce, odjeżdżają i docierają na koniec mostu. W ostatniej scenie ocalałe osoby docierają do bezpiecznego miejsca i widzą czekającego na nich dyrektora Junga z reporterami. Ofiaruje im ciepłe powitanie, tylko po to, aby Ha uderzył go mocno w twarz. Następnie rzuca pieniądze bonusowe na ziemię i ujawnia prawdę wszystkim reporterom.